Cześć, witajcie. Wczoraj o 19 czasu polskiego odbył się World Wide Developer Conference, który oczywiście został poprowadzony przez Steve'a Jobsa, a zaprezentowano na nim przede wszystkim nowego iPhone'a, a także kilka nowych rzeczy. Przede wszystkim nowy iPhone nosi numerek 4 i jego wygląd zmienił się zupełnie. Mamy tutaj nowe przyciski, nowy design, nowy tył, a także dużo, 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 dużo ciekawych i nowych funkcji. Przejdźmy jednak do pierwszej tej funkcji, jest to FaceTime, co oczywiście dzięki nowo posiadanej kamerce z przodu iPhone'a możemy tak naprawdę prowadzić wideo rozmowy z inną osobą posiadającą iPhone'a 4. Jest to właśnie tak naprawdę duży minus, że nie możemy zadzwonić z iPhone'a 4 do osoby krewnego czy przyjaciela posiadającego na przykład Maca albo inny telefon jak, nie wiem, BlackBerry, Nokia N95, posiadający właśnie kamerkę do wideorozmów. Wideorozmowy mogą być prowadzone jedynie przez sieć Wi-Fi, co też jest dla wielu osób na pewno wielkim utrudnieniem, na przykład w Polsce, gdzie sieć Wi-Fi jest mało spotykana, często jest płatna, często jest zabezpieczona hasłem i nie jest to tak jak w innych krajach. Oprócz tego oczywiście wideo rozmowy możemy prowadzić tylnią 5-megapikselową kamerą. Przejdźmy do następnej nowości, która znajduje się na stronie Apple i jest to Retina Display. Nie wiem, jak to tłumaczyć, gdyż Retina to siatkówka, coś jak siatkówka chyba, display to oczywiście wyświetlacz, więc nie wiem, będę mówił po prostu w takim wolnym tłumaczeniu wyświetlacz Retina. Apple mówi, że jest to najostrzejszy i także najlepszy wyświetlacz, który kiedykolwiek powstał, o najwyższej rozdzielczości. Tutaj z boku mamy taką lupę, która nam obrazuje mniej więcej, jak to wygląda. Widzimy, że ten kwiatek, ta róża bodajże jest bardzo ostra, bardzo, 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 bardzo ostra, bardzo w dobrej, bardzo dobrej jakości. Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać w iPhone'ie 4 po premierze na żywo. Tutaj także mamy porównanie tych literek. Tutaj może taki przykład, nie wiem czy dobry, ale tak samo działa ten anti-aliasing, który jest w grach wideo. Zmniejsza on krawędzie, tak jakby są te krawędzie bardziej gładkie. Tak samo jest w przypadku liter w nowym wyświetlaczu iPhone'a.
Wyświetlacz Retina jest tak samo trwały i tak samo niepodatny na zarysowania jak w przypadku starszych iPhone'ów 3GS, 3G, a także oryginalnego iPhone'a. Nowy wyświetlacz ma rozdzielczość 960 na 640. W starych iPhone'ach wyświetlacz miał rozdzielczość 320 na 480. Ok, przejdźmy do kolejnej nowości, a może już nie takiej bardzo dużej nowości, ale jednak została ona zaprezentowana. Jest to multitasking. Oczywiście multitasking umożliwia m.in. na przykład przełączanie się między aplikacjami, słuchanie muzyki w tle, a nawet działanie innych aplikacji w tle. Multitasking dostępny jest jednak tylko na iPhone 4, iPhone 3GS, a w iPhone 3G multitasking można włączyć, zmieniając lekko plik za niego odpowiedzialny. Ok, zbliżamy się już do końca nowych funkcji iPhone'a, ale ostatnią funkcją jest jednak chyba ta najbardziej ciekawa funkcja, czyli nowa kamera i nowy aparat. Nowy iPhone dostał przede wszystkim nowy aparat o rozdzielczości 5 megapikseli, a także nagrywania filmów w rozdzielczości 720p z 30 klatkami na sekundę. Filmiki nagrane iPhone'em możemy edytować m.in. w programie iMovie, który dostępny jest w App Store w cenie $4,99. Tutaj widzimy na dole, jak to działa i muszę tak naprawdę powiedzieć, że te zdjęcia są zbyt idealne, że na pewno to będzie trochę gorsza jakość, ale na pewno dobra, no bo w końcu 5 megapikseli, a także nagrywanie filmów 720p. Mam nadzieję, że nagrania będą bardzo dobre, ale przekonamy się oczywiście o tym w dzień premiery. I to byłoby chyba na tyle. iPhone 4, który posiada zupełnie nowy design, zupełnie nowy wygląd. Dostępny jest w dwóch kolorach, białym oraz czarnym. Preordering iPhone'a 4 rozpoczyna się 15 czerwca, a oficjalnie w 5 krajach, m.in. USA, Niemczech, a także na przykład w Wielkiej Brytanii, będzie go można kupić w dzień premiery, która ma miejsce 24 czerwca. Więc podsumowując, oprócz tych hardware'owych zmian, mamy także nowy wygląd, który niestety został już wcześniej zaprezentowany przez serwis gizmodo.com. Ok, na konferencji oprócz tego iPhone'a zaprezentowano także nowy soft. Finalną wersję tak naprawdę nowego softu, który zmienił nazwę z 4.0 na iOS 4. Apple mówi, że mamy tutaj ponad 100 nowych funkcji i bardzo dobrą wiadomością jest to, że ten system będzie darmowy zarówno jak na iPhone'a i iPoda Touch. Tutaj mamy wszystkie wypisane funkcje, które się znajdują w tym sofcie. Jest to m.in. multitasking, czyli aplikacje działające w tle, foldery, czyli organizowanie naszych aplikacji, segregowanie ich, a pozwala to dzięki tym folderom będziemy mogli pomieścić na swoim iPhone'ie 2160 aplikacji. Lepszy mail, który został znowu udoskonalony. iBooks, czyli czytanie książek na iPhone'ie, a także różne mniejsze trochę, ale całkiem ciekawe funkcje, takie jak Face and Places in Photos, czyli takie synchronizowanie iPhotos z naszą rolką aparatu, Tap to Focus Video, czyli tapnij, by złapać ostrość. Ja bym tak to na pewno tak zostanie to przetłumaczone przez Apple, przez polski oddział Apple. Także różne takie inne rzeczy jak poprawiona autokorekta. Mam nadzieję, że będzie to lepiej działać, bo po prostu w iPhone'ie muszę przyznać, że działa to beznadziejnie, że ta autokorekta jest naprawdę bardzo słaba. I na przykład jeszcze, oj, mamy tutaj na przykład Wireless Keyboard Support, czyli po prostu obsługiwanie iPhone. iPhone obsługuje klawiatury łączące się z nim przez Bluetootha. iOS 4 zostanie wydany na iPhone 3G, iPhone 3GS, a także na iPhone 4. Jak już wspomniałem, na iPhone 3G nie będzie kilku funkcji, podobno na pewno nie będzie multitaskingu, mam nadzieję, że to będzie tylko ta jedyna rzecz. A także będzie dostępny na iPodzie Touch trzeciej generacji w pełni, na iPodzie drugiej generacji tak samo jak w przypadku iPhone 3G nie będzie multitaskingu, a na iPhone'a, oryginalnego iPhone'a tego 2G i iPoda Touch pierwszej generacji nie będzie on w ogóle dostępny. I to byłoby chyba na tyle. Wszystkie linki do strony Apple z wymienionymi nowościami będą gdzieś tutaj na dole albo w adnotacjach. Mamy nadzieję, że dobrze to podsumowałem i dostarczyłem nowych informacji, zebrałem to do kupy jakoś tak. Oprócz linków polecam także obejrzeć zapis wideo z wczorajszej konferencji. Znaczy mówię wczorajszej, bo kręcę to dzień po konferencji, czyli dzisiaj jest który? 8 czerwca. I pamiętajcie, śledźcie nas na Twitterze i przede wszystkim subskrybujcie, oceniajcie i piszcie komentarze, czy podoba Wam się iPhone, czy podoba Wam się taka forma filmiku, gdyż jest to pierwszy taki filmik. To byłoby na tyle. Do zobaczenia. Cześć.